Taką ciekawostkę Wam opowiem o tym, jak tancerze odczuwają ból i na przykład kontuzję właśnie podczas spektaklu. Mojej koleżanki z klasy tata był solistą w Teatrze Wielkim Operze Narodowej i opowiadał taką anegdotę o tym, jak poczuł, że coś mu się stało w kolana podczas spektaklu, natomiast dotańczył ten spektakl absolutnie do końca, dokończył swoją rolę, po czym wsiadł w samochód i pojechał do szpitala, bo czuł, że coś się wydarzyło w obu kolanach. No i lekarz po prześwietleniu, po wstępnym badaniu zapytał się go, którą karetką on przyjechał, na co on powiedział, że przyjechał samodzielnie i przyszedł na ten oddział o własnych nogach. No i tutaj właśnie medycyna czasami rozkłada ręce w takich przypadkach, ponieważ według tego lekarza ten człowiek nie powinien był o własnych siłach w ogóle przyjść, tylko jeździć wózkiem albo o kulach, po prostu powinien być przywieziony. A on to zrobił samodzielnie, dlatego że często podczas spektaklu odczuwamy, mamy tak duży poziom adrenaliny, dopaminy we krwi, że nie czujemy ani bólu, ani tego, jak bardzo poważną kontuzję jesteśmy sobie w stanie zrobić i dopiero po wszystkim, gdy te emocje opadają, okazuje się, że ulegliśmy jakiejś poważniejszej kontuzji, albo mamy obtarty palec, albo gdzieś leci nam krew, a podczas tańca absolutnie tego nie czujemy.